No witam wszystkich Żydów i wszystkich innych ludzi. To jest mój pierwszy raz na polskim YouTubie i mam takie coś, że kurde, ciężko jest mi to przegryźć, bo bo, bo jestem pierwszy raz na YouTubie, nie? I to jest, yy, znaczy pierwszy raz, drugi raz praktycznie i, i jestem człowiekiem, który, yy, któremu się nudzi w życiu. Chuj, nie będziemy grali w C S A. Yy, naprawdę mi się nudzi w życiu i, i, i to jest, to jest dziwne, że takiemu człowiekowi jak mi się nudzi w życiu, nie kur, nie nudzi mi się w życiu. Znaczy nudzi mi się w życiu, ale, yy, ale takie jest życie. <laughs> Dobra, bez sensu gadka. Yy, jest to bez sensu. Będzie nagrywane na pewno, tylko muszę sobie kupić lepszy sprzęt, bo mam dwadzieścia pięć F P S ów na nagraniu. Więc yy, jeszcze raz sobie, no pięćdziesiąt dwa F P S, no to takie średnie. Wyniki ma ten C S. Yy, odpalmy sobie jeszcze raz. Yy, zagrajmy sobie yy, w C S A w sumie. Jestem, czy jestem Żydem? Nie jestem Żydem, jestem człowiekiem zwykłym. Co ja mam do tych Żydów? Nie wiem. Yy, mam dziwnych kolegów bardzo. I jeden ze mną siedzi i nawet yy, siedzi i po prostu siedzi, a nie wie co też o tym myśleć pewnie, chociaż nie odzywa się. Się odzywasz w ogóle? No widzicie, człowiek z Kamielina. <laughs> Jakie to jest głupie. I sobie wyłączę parę innych głupich źródeł. W każdym razie życie nie jest super. Dobra, siema, pa.